Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Zuzia i Tung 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 Sahur. Morze szumiało cicho, jakby szeptało tajemnice tylko dla tych, którzy naprawdę chcą słuchać. Zuzia siedziała na pokładzie małego jachtu Foka, obserwując linię horyzontu przez lornetkę, którą dostała od taty na urodziny. Rodzice spali jeszcze w kabinie pod pokładem. Jacht dryfował spokojnie gdzieś między wyspami archipelagu, który tata nazwał mało znanym. Nic się nie dzieje, westchnęła Zuzia i odłożyła lornetkę. Wtem niebo przecięła błyskawica, niezwykła błyskawica, ale w kształcie litery T. Chwilę później rozległ się huk, a morze poruszyło się jak ogromny koc. Łódź zadrżała. Zuzia krzyknęła, ale zanim zdążyła zawołać rodziców, fala uniosła fokę jak listek i rzuciła ją w stronę jakiegoś lądu. Chwilę później cisza. Dziewczynka ocknęła się na plaży. Słońce znów świeciło. Foka leżała przekrzywiona na piasku, a z kabiny wyłaniał się jej tata z posiniaczoną ręką. Mama siedziała obok, przyciskając zimny kompres do głowy. Wszystko w porządku, Zuziu? Zapytał tata słabym głosem. Chyba tak. Ale gdzie my jesteśmy? Za ich plecami rósł dziwny las. Wszystko, drzewa, krzaki, nawet kamienie, wyglądało, jakby było wyrzeźbione z drewna. Gładkie, lekko połyskujące, pachnące jak nowa kredka. To wszystko jest zrobione z drewna? Wyszeptała mama. Rodzice postanowili zostać przy łodzi, by ją naprawić. Zuzia, uzbrojona w latarkę, kompas i kieszonkowy notes, wyruszyła na zwiat. Przez pierwszy kilometr nie działo się nic niezwykłego, poza tym, że każdy listek i każdy kamień był drewniany. Ale nagle coś poruszyło się między krzakami. Zuzia znieruchomiała. Zza pnia wyjrzała głowa, ale to nie była głowa człowieka. Była to głowa stwora wykonanego w całości z lakierowanego drewna, z wielkimi oczami, szerokim uśmiechem i pałką w dłoni. Jego ciało przypominało klocek od wielkiej gry Jenga z rękami i nogami dokręconymi jak zabawkowe kończyny. E, cześć, powiedziała Zuzia, niepewna, czy powinna uciekać. Stwór zrobił krok do przodu i pomachał. Kim jesteś? Zapytała Zuzia. Tung, Tung, Sahur, odpowiedział, wskazując na siebie i lekko uderzając pałką o ziemię, choć nie wydobył żadnego dźwięku. To twoje imię? Skinął głową i podszedł bliżej. Nie był straszny, trochę dziwny, ale nawet miał brwi drewniane. Jestem Zuzia. Utknęliśmy tu przez burzę. Wiesz, co to za wyspa? Tung Tung przechylił głowę, jakby myślał, a potem nagle zakreślił ręką kształt okręgu na ziemi i wskazał na jej środek. Serce wyspy? Zapytała Zuzia. Tung Tung kiwnął głową z powagą i wyjął z pasa mały, drewniany kompas. Wskazówka nie pokazywała północy, tylko drżała i zmieniała kolor. Zielony, niebieski, czerwony. Co to znaczy? Stwór wskazał na siebie, potem na kompas, a potem uniósł cztery palce. Potem jeden zgiął.
Trzy? Trzy. Co? Zastanawiała się Zuzia. Trzy miejsca? Tung Tung pokiwał głową. Zuzia nie była pewna, czy to dobry pomysł, ale coś ją pchało do przodu. Coś w tej wyspie było innego, może niebezpiecznego, ale też ekscytującego. Tung Tung odwrócił się i gestem zaprosił ją do marszu. Dobrze, drewniany kolego, ale tylko na chwilę, powiedziała i ruszyła za nim. Szli długo, przez mosty z drewna, przez jezioro jak z lakierowanej podłogi, przez krzaki, które wyglądały jak rzeźby z muzeum, aż dotarli do czegoś, co wyglądało jak drewniane miasteczko. Puste, ciche, domy z płaskimi dachami, rzeźbione okna, nawet studnia, ale wszystko martwe, jakby kiedyś tu mieszkali ludzie, drewniani ludzie. Co się tu stało? Wyszeptała Zuzia. Tung Tung wskazał na ogromny zegar na rynku, zatrzymany na godzinie trzy trzydzieści trzy. Potem wskazał na siebie i zrobił gest. Spadającej gwiazdy? Ty tu spadłeś z nieba? Kolejne kiwnięcie głową. I mam znaleźć trzy miejsca. Ale po co? Tung Tung rozejrzał się i wskazał na niebo. Zrobił gest zapadającego się czegoś, jakby wyspa miała zniknąć. Zuzia poczuła, że to niezwykła przygoda. Coś tu się działo, coś, co wymagało pomocy, a ona, choć tylko dziecko, mogła być właśnie tą osobą. Zuzia i Tung Tung Sahur stali na środku pustego rynku. Drewniane domy rzucały dziwne geometryczne cienie, jakby cały świat był wycięty z kartonu i ożywiony tylko na chwilę. Kompas Tung Tunga znów zmienił kolor, tym razem na zielony. Zielony to dobre miejsce? Zapytała Zuzia, patrząc na niego. Tung Tung kiwnął głową i ruszył w stronę mostu prowadzącego z miasteczka w głąb wzgórz. Szli w milczeniu, choć Zuzia co chwilę rzucała mu zaciekawione spojrzenia. Mimo że stworek nie mówił w sposób zrozumiały, rozumiała go coraz lepiej. Był uważny, czuły i chyba bardzo samotny. Po godzinie marszu dotarli na niewielką polanę, gdzie wśród ściany drzew stała wieża. Wysoka, okrągła, zbudowana z ciasno dopasowanych klocków. Na jej szczycie znajdował się błyszczący, zielony sześcian. To jedno z miejsc? Zapytała Zuzia. Tung Tung kiwnął głową i wyjął z kieszeni małą, okrągłą tarczę. Jakby klucz. Trzeba wejść? Tung Tung wskazał na nią, potem na wieżę i siebie. Zrobił znak ty plus ja plus razem. Zuzia nie była pewna. Wieża była wysoka, a schody w środku wyglądały, jakby mogły się rozpaść przy silniejszym kroku. Ale coś mówiło jej, to jest ważne, musisz.
Dobra, wejdźmy. Wspinali się powoli. Drewniane schody skrzypiały, a niektóre były ruchome. Trzeba było przeskakiwać. W połowie drogi sufit nad nimi się otworzył i z góry spadł wielki klocek. Zuzia krzyknęła, a Tung Tung błyskawicznie pchnął ją na bok. Klocek uderzył w podłogę z hukiem i rozpadł się na kawałki. Pułapka. Dzięki, sapnęła. Tung Tung nie odpowiedział, tylko uniósł kciuk. Jego dłoń była jak ołówek. Zuzia uśmiechnęła się, a potem znów ruszyli w górę. Gdy dotarli na szczyt, zielony sześcian zaczął świecić. Tung Tung przyłożył tarczę. Sześcian rozbłysnął i w powietrzu pojawiła się mapa. Drewniana, trójwymiarowa, unosząca się przed nimi. Pokazała trzy punkty: wieżę, jezioro i góry. To była pierwsza próba, tak? Zapytała Zuzia. Kiwnięcie głową. Potem kompas znów zmienił kolor. Teraz na niebieski. Zeszli ostrożnie. Zuzia czuła się trochę jak Indiana Jones, tylko z chodzącą drewnianą skrzynką jako pomocnikiem. Ale nie mogła przestać się uśmiechać. To była najdziwniejsza i najwspanialsza przygoda jej życia. Po kilku godzinach marszu dotarli nad brzeg drewnianego jeziora. Tak, woda wyglądała, jakby była wyrzeźbiona z błyszczącego drewna, z kółkami po falach wyrzeźbionymi jak linie. Na środku jeziora znajdowała się mała wyspa z niebieskim kryształem. Problem? Nie było żadnej łódki, żadnego mostu i powierzchnia jeziora nie była twarda, tylko wyglądała na drewnianą. Próba wejścia kończyła się zapadnięciem. Jak w błocie. Nie da się przejść, mruknęła Zuzia. Tung Tung wyjął z kieszeni coś, co przypominało składany drewniany mostek. Rozłożył go i położył ostrożnie na jeziorze. Działał jak tratwa, unosił się, ale tylko dla jednej osoby naraz. Tylko ja? Tung Tung wskazał na siebie i usiadł, pokazując, że będzie czekać. Zuzia ostrożnie weszła na mostek. Nie kołysał się, ale trzeszczał. Trzy razy musiała przykucnąć, gdy pękała deska. Ale udało się. Dotarła na wyspę. Tam, w samym środku, stał kryształ. Kiedy go dotknęła, znów pojawiła się projekcja. Tym razem pokazała całe miasteczko, które odwiedziła wcześniej, ale tętniące życiem. Drewniani mieszkańcy chodzili po rynku, dzieci grały w berka, wszystko żywe, kolorowe. A potem obraz zamarł, jakby czas zatrzymał się dokładnie w tamtej chwili. Więc to nie była wyspa duchów, tylko zatrzymana, szepnęła Zuzia. Kiedy wróciła do Tung Tunga, ten podał jej dwa małe kryształy, zielony i niebieski, które po zbliżeniu do siebie złączyły się i utworzyły znak. Ostatni kolor kompasu, czerwony. Tung Tung spojrzał na nią z powagą. Teraz szli w stronę gór. Gdy dotarli pod skalistą ścianę, Zuzia zobaczyła wejście do ciemnej jaskini. To ostatnia próba? Tung Tung nie kiwnął głową. Tym razem spojrzał na nią długo, jakby chciał zapytać. Na pewno jesteś gotowa? Zuzia zacisnęła pięści.
Jestem. Wejście do jaskini przypominało usta jakiegoś drewnianego olbrzyma, szczelina w skałach, która z daleka była niemal niewidoczna. Wewnątrz panował półmrok, a powietrze pachniało woskiem i kadzidłem. Wszystko w środku było wyrzeźbione z drewna, ściany, podłoga, nawet stalaktyty i stalagmity. Zuzia zapaliła latarkę. Tung Tung szedł tuż za nią ostrożnie, krok za krokiem, jakby znał to miejsce od dawna. Dlaczego ta wyspa zamarła? Szepnęła Zuzia, choć wiedziała, że Tung Tung nie odpowie słowami. Zamiast tego wskazał na ścianę. Widniało na niej wielkie, wyrzeźbione drzewo, a na nim setki maleńkich postaci. Ludzie, dzieci, zwierzęta. A w środku pnia symbol taki sam jak ten, który stworzyły dwa kryształy. Tung Tung wyjął połączony kryształ i przyłożył go do serca rzeźby. Z głębi jaskini usłyszeli odgłos poruszenia. Kamienie się przesunęły. Jakaś część podłogi zaczęła się obracać, ukazując schody prowadzące w dół. Czy tam jest trzecie miejsce? Zapytała Zuzia. Tung Tung tylko skinął głową, ale jego spojrzenie mówiło coś jeszcze. To niebezpieczne. Zeszli ostrożnie. Schody prowadziły do ogromnej komnaty. W jej centrum znajdowała się drewniana kapsuła zawieszona nad otworem w ziemi, a wokół niej stały cztery posągi, wszystkie identyczne. Przypominały Tung Tunga. To twoi bracia? Spytała Zuzia. Tung Tung opuścił wzrok i podszedł do kapsuły. Po chwili wyjął z niej czerwony kryształ, ale wtedy, z trzaskiem, wszystkie cztery posągi poruszyły się. Zuzia cofnęła się gwałtownie. Posągi zeszły z piedestałów i otoczyły ich. Każdy z nich był większy, bardziej toporny i miał oczy jak z czarnego szkła. To pułapka? Wykrzyknęła. Tung Tung stanął między nią a posągami. Podniósł pałkę i uderzył nią o ziemię. Nie po to, by wydać dźwięk, ale jako znak. Posągi zatrzymały się, ale tylko na moment. Jeden z nich ruszył do przodu, wymachując ciężką, drewnianą ręką. Tung Tung zderzył się z nim, jakby bronił Zuzię. Zatrzymał uderzenie, ale jego ramię odpadło. Nie! Krzyknęła Zuzia. W jednej chwili chwyciła kryształ i rzuciła się w stronę drzewa rzeźbionego na ścianie. Podbiegła do jego środka i wcisnęła czerwony element w trójkątną szczelinę. Zamrzało światło. Cała jaskinia rozbłysła czerwonym blaskiem, a ziemia zadrżała. Posągi zastygły. Tung Tung, osłabiony, podszedł do niej chwiejnym krokiem. Jego pałka odpadła. Ramię wisiało na cienkiej linie z drewna, ale uśmiechał się. Wskazał na połączone kryształy, teraz świecące na biało. Zuzia wiedziała, co to znaczy. Skończyli, wyspa może się obudzić. Kiedy wrócili do miasteczka, wszystko zaczynało się zmieniać. Kolory wracały, drewniane domy wygładziły się, światło pojawiło się w oknach. A potem z zaułków zaczęły wychodzić postacie. Drewniani mieszkańcy, żywi, uśmiechnięci, mrugali oczami i kiwali głowami. Dzieci biegały wokół, jakby tylko spały przez setki lat.
Zuzia poczuła, że coś dziwnego dzieje się z kapsułą Tung Tunga. On sam zaczął świecić lekko od środka. Co się dzieje? Zapytała. Przecież nie musisz znikać, prawda? Tung Tung spojrzał na nią i po raz pierwszy złożył obie dłonie na piersi, jakby dziękował. Potem zrobił krok w tył. Zamilkł. Stał się nieruchomy. Jego oczy zgasły, a ciało zaczęło się rozkładać na małe, lśniące elementy. Zuzia patrzyła, jak jego forma znika, jakby rozpuszczała się w świetle dnia. Na ziemi został tylko drewniany medalion z napisem: Nie każda przyjaźń musi trwać wiecznie, by była prawdziwa. Dwa dni później, gdy rodzice Zuzi naprawili jacht, odpłynęli z wyspy. Nikt nie uwierzyłby w jej historię, ale Zuzia wiedziała jedno: wyspa naprawdę żyła i że pewnego dnia może znów tam wróci. I tak kończy się niezwykła przygoda Zuzi i drewnianego bohatera Tung Tunga Sahura. Czasem wystarczy odrobina odwagi i otwarte serce, by odnaleźć przyjaciela, nawet w miejscu, którego nie ma na żadnej mapie, bo przecież prawdziwa magia ukryta jest w przygodzie. A każda bajka, nawet ta najbardziej niesamowita, zaczyna się od jednego małego pytania. A co jeśli... Dziękujemy, że byliście z nami. Zostaw subskrypcję, by nie przegapić kolejnych bajek pełnych przygód i emocji. Masz pomysł na bajkę? A może chcesz, żeby bohaterem była twoja córka, syn, wnuczka albo brat? Napisz w komentarzu. Stworzymy bajkę specjalnie dla was. Do zobaczenia w następnej opowieści.